Nadejdą. Groźniejsze niż kiedykolwiek. Były atrakcją turystyczną. Zabawką. Gdy nagle, za sprawą kosmicznej energii, zaczęło się piekło. Krwiożercze po długim uśpieniu, łaknące krwi i zemst za lata wystawiania w muzeach, odżyły i ruszyły, by przejąć dominację nad światem. Podjęły walkę. Czy znajdzie się siła zdolna im przeciwstawić? Czy znajdzie się ktoś, kto uratuje Ziemię? Nie przegap. Najlepsza premiera przyszłego roku. Największy budżet. Prehistoryczne potwory w kinach w 3D.